Ale dlaczego Za rok znów spowiedź. I znowu mocne postanowienie poprawy. Czy poprzednie mocne postanowienie poprawy nie było mocne? Jak to nie było, kiedy było mocne, najmocniejsze, niezłomne wręcz? Było, a jednak nie było. W głowie młodego schizofrenika coś trzeszczy. Że nie schizofrenika, tylko dziecka, które się uczy schizofrenii. Idź, synu, i nie grzesz więcej. To brzmi kategorycznie. Dlaczego nigdy żaden spowiednik nie powiedział mi: idź, córko, i nie grzesz więcej, w miarę możności? Oto kolejny rok, kolejna Wielkanoc, kolejna spowiedź. Dylemat nie dał się już pominąć. Mam znowu przyrzekać, że nie będę grzeszyć, kiedy wiem, że skłamię. A spowiednik chce tę przysięgę przyjąć, kiedy wie, że ja jej nie dotrzymam. A jednak ja wciąż tę przysięgę składam, a on ją przyjmuje. W co się więc bawimy?
And the Oscar goes to... Jezus. Goes to Ewelina Jurasz.
Kogo jeszcze nie całowałem? Piotrek. Dziękuję strasznie.
Tyle ode mnie, dziękuję bardzo.
I, i zapraszamy na dół. To słuchajcie, już wiecie, jaka jest formuła, nie? Tak jak to będzie wyglądało przy następnych konkursach. Zapraszam teraz serdecznie jury dziecięce.
Dziękuję za, dziękuję za koncert. Ale tak stało.